No i jest pierwszy kajtuś. I rybki wypuszczamy. Jest. Zielony. Wyskoczył zawodowo. Chciał szybko.
Długi, a, a chudy jak. Może mieć koło trzydziestu centymetrów, ale, ale strasznie chudy. Pojadł sobie chyba coś tutaj w tym roku. Przynajmniej. Ale też chudziak. Ciekawe, czy to nie tamten, co przed chwilą go zobaczyłem. Uderzyła? Fajnie. Pali jeszcze w tym miejscu akurat nie miałem.
Witam wszystkich na kolejnym filmie. Dziś będzie troszeczkę inny film, ponieważ to będzie taki poradnik, jak radzić sobie z zaczepami. Wiele razy mnie pytacie, czy jak łowię, to mam zaczepy, dlaczego łowiąc w danym miejscu na przykład nie zaczepiam, a, a, a wygląda to, to na miejsce z wieloma zaczepami. Pierwsza sprawa jest taka, że należy pamiętać, że ilość zaczepów jest związana z tym, jak prowadzimy przynętę. Jeżeli znamy dobrze łowisko i na przykład tak jak tutaj nad tą rzeką jest dość przejrzysta woda i mamy okulary polaryzacyjne, to jest sprawa e, trochę ułatwiona i widzimy, gdzie idzie przynęta, gdzie jest ten zaczep i staramy się właśnie nad tym zaczepem poprowadzić, ponieważ przy zaczepach w takich rzekach najwięcej pstrągów się kryje i, i są to najlepsze e, miejscówki. Jeżeli już zaczepimy przynętę, starajmy się od razu nie szarpać mocno, ponieważ możemy wtedy tylko wbijać hak w tą zwadę, a postarajmy się lekko napiąć plecionkę, żyłkę ręką i sprawdzić, czy po prostu tak już nie uda się delikatnie odczepić, ponieważ jeżeli będziemy szarpać, możemy właśnie wbijać dalej ten hak w tą zwadę. Jeżeli to nie skutkuje, postarajmy się na przykład, jeżeli zaczepiłbym tutaj w jednym miejscu i zaczepiłbym prowadząc przynętę w tą stronę, to starałbym się zmienić ten kąt odczepiania, czyli po prostu bym poszedł, jeżeli jest taka możliwość, w, w drugą stronę i z drugiej strony bym starał się delikatnie pociągnąć przynętę. Jeżeli już widzę, że faktycznie przynęty nie da się tak odczepić, napinając linkę i czuję, że jeszcze mocniej bym pociągnął i, i wtedy bym zerwał, wtedy wykonuję e, jakieś tam szarpnięcie, ale staram się nie wykonywać tego wędką, ponieważ wtedy dostaję wędka po dupie oraz e, kołowrotek, tylko staram się wszystko robić ręką, żeby nie uszkodzić przy okazji swojego e, sprzętu, którym wędkuję. Jeżeli to nie skutkuje, możemy się posiłkować e, jakimś odczepiaczem. Tu mam taki najbardziej chyba znany, tani e, odczepiacz, który jednak ma e, jedną wadę, ponieważ e, musi być przynęta przyczepiona e, jakąś e, Agrafką z krętlikiem, bo on właśnie się o to e, zaczepia tutaj e, tym miejscem. Zaraz pokażę, jak to wygląda, jak założę na, na żyłkę to. No i jak to wygląda. Nie będę zaczepiał specjalnie gdzieś tej <laughs> przynęty, żeby wam pokazywać, bo, bo to nie zawsze skutkuje. No ale jeżeli właśnie mamy jakiś e, krętlik z agrafką, to wtedy nie ma, nie ma problemu. Więc mamy, dajmy na to, tu byśmy mieli tą linkę. Spuszczamy na tej lince ten e, odczepiacz po, e, po naszej żyłce plecionce. I kiedy odczepiacz dojeżdża do naszej przynęty, wtedy właśnie tutaj się klinuje w tym miejscu, a my wtedy wyszarpujemy linką. Najczęściej z, zagięta jest, wygięta jest e, kotwica, a my możemy sobie dalej po prostu po zmianie kotwicy wędkować i mamy swoją ulubioną e, przynętę. Nie zawsze mamy jakiś e, odczepiacz nad wodą, ale wtedy też nie jesteśmy bez e, szans, aby przynętę odczepić. Jeżeli na przykład są takie miejsca bardzo zarośnięte i właśnie e, nie możemy zmienić tego kątu pierwszego ciągnięcia tej przynęty, żeby e, odczepić ją, to wtedy możemy na przykład na żyłce spuścić do wody gałązkę, z której robimy takie o sobie kółeczko. Spuszczamy ją na żyłce plecionce, wtedy ona się napina i już jest inny kąt i ją podszarpujemy tak na wodzie i często właśnie taka zmiana właśnie tego kąta odczepiania przynęty wieje. I często właśnie zmiana takiego kąta e, odczepiania przynęty pozwala ją e, odczepić. Robimy właśnie takie, jak się uda, kółeczko. Dobra. Pamiętajmy, żeby to robić na żyłce. Ewentualnie później przez wędkę można je nałożyć. O, mamy takie zrobione.
No i spuszczamy na, na nasz zaczep. O. Staramy się spuścić teraz troszeczkę dalej to z wodą. O, i teraz od tej innej strony podszarpujemy. Łowiąc na plecionkę, yy, możemy przynętę yy, odstrzelić. Na, na czym to polega? Ja tutaj może pokażę. Dajmy na to, mamy, mamy jakąś zwadę, zaczep. Tu jest żyłka, więc przy żyłce niestety to, to nie skutkuje, bo żyłka jest e, rozciągliwa i, i nie można po prostu odstrzelić tej przynęty. Bierzemy w rękę, napinamy i puszczamy. I tak staramy się jak najmocniej to naprężyć, jednocześnie, jednocześnie czując, że nie przekraczamy wytrzymałości plecionki, nie zerwiemy i, i strzelamy. Naprawdę po czasami minucie takiego odstrzeliwania przynęta, zwłaszcza jeżeli jest to e, główka jigowa, e, przynęta gumowa, wtedy udaje nam się e, to odstrzelić. Nieraz widziałem, że właśnie tylko osoby brały, naprężały tą plecionkę i tak puszczały. Nie, to trzeba właśnie e, napiąć mocno i puszczamy, tak strzelamy. I wtedy właśnie można odstrzelić e, przynętę, jeżeli jest właśnie w jakichś kamieniach, w jakiejś po prostu zwadzie zaklinowana, ale nawet jak jest lekko hak wbity, dlatego właśnie od razu nie, nie staram się mocno szarpać, tylko przy plecionce odstrzeliwuję i często, często pozwala to na uniknięcie zerwania przynęty. Kolejna sprawa, łowiąc na łowiskach tak zarośniętych, mamy drzewa nad wodą i często potrafimy zarzucić po prostu na jakąś gałązkę, to, to wiatr zawieje i przynętę nam zniesie. Wtedy też pamiętajmy, nie szarpmy od razu, róbmy wszystko spokojnie, starajmy się, aby przynęta, jeżeli się jakoś tam majta na tej gałązce, żeby ona pierw przestała się majtać i delikatnie wędką pod, podciągamy, nie szarpiemy mocno, żeby ta przynęta nam się nie owinęła gdzieś plecionką, żyłką, bo wtedy już nie odczepimy tej przynęty, jeżeli nie uda nam się złamać tej gałęzi.
No i właśnie jeżeli już tam nam się coś zaplątało i, i, i widzimy, że nie da rady e, tak e, odplątać e, tej przynęty, wtedy nam w, może przyjść z pomocą e, linka. Jeżeli taka gałąź jest e, blisko, po prostu przywiązujemy jakąś tam gałązkę nad brzegiem i później zarzucamy na tą gałąź i sobie przyciągamy tą gałąź tą linką bliżej e, nas i wtedy możemy właśnie e, odczepić tą przynętę już ręką. Podsumowując, jeżeli mamy zaczep, staramy się nie szarpać, jeżeli łowimy na plecionkę, staramy się od razu e, odstrzelić, jeżeli to nie skutkuje, staramy się, jeżeli jest taka możliwość, pociągnąć przynętę z zaczepu pod innym kątem, z innego kierunku. Jeżeli to jeszcze nie skutkuje, to wtedy i mamy jakiś odczepiacz, to spuszczamy ten odczepiacz po lince i wtedy stajemy, staramy się wyrwać tą przynętę z zaczepu.
O. I wszystko się odczepiło. No i super. Wystarczyło uderzyć odczepiaczem o przynętę i jest odczepione. No i jedna przynęta zaoszczędzona.
Mam nadzieję, że ten film komuś pomoże odczepić jakąś przynętę. Ja Was pozdrawiam i do zobaczenia na kolejnych filmach. Cześć Wam!